Cześć wszystkim, z tej strony NoTo, witam was w ósmym odcinku Tajemnic Ciekawostek z Mafii. Zachęcam do wysyłania przez was ciekawostek na maila, Discorda oraz Instagrama macie w opisie. No i co? Zaczynamy! Pierwszą ciekawostką będą nawiązania z menu gry do wydarzeń, które dzieją się w fabule Mafii. Jak pewnie wiecie bądź nie, gdy wybieramy którąś opcję w menu, kamera zmienia swoją pozycję tak, jak było to w oryginalnej Mafii. Pierwszą rzeczą, którą weźmiemy pod warsztat, jest lupara na fotelu. Jest to nawiązanie, gdy Tommy miał zabić nią Franka po zdradzeniu Dona Salieriego.
Tom. Frank. The Don sent me.
Wybierając opcję opowieść, kamera przybliża się i od prawej widzimy popielniczkę, nawiązanie oczywiste do chłopców Dona, którzy palili cygara jak smoki. W sumie w latach 30. każdy palił na potęgę. Trochę wyżej widzimy zdjęcie Toma z Samem i Polim. Możemy znaleźć je również w domu Tomiego w misji Śmierć Sztuki w kuchni.
If you keep hanging round, you're gonna end up packing bags with me. Just warning you.
Obok zdjęcia trójki znajduje się zdjęcie Sary, czyli żony Tomiego. Pod zdjęciem Sary mamy odłożonego Colta, broń, której używa Tom przez całe swoje gangsterskie życie. Przy Colcie widzimy mapę Lost Heaven z oryginalnej Mafii. Tę mapę możemy również zobaczyć w misji Creme de la Creme przy obgadywaniu planu na zamach na życie Dona Morello.
Wait outside the theater till the end of the show. All those rich assholes will start coming out. That's when we hit Morello and his gorillas.
Nad mapą znajduje się maszyna do pisania, która nawiązuje jedynie do menu oryginalnej Mafii. Co ciekawe, po zbliżeniu widzimy tekst na papierze, jest tam napisane Tommy Angelo Confession, czyli wyznanie, przyznanie się. Jednak co przykuło moją uwagę, to to, że w remake'u Mafii Tommy pisze zeznania najprawdopodobniej w jakimś wynajętym mieszkaniu, a w oryginale Tom pisał zeznania w ukrytej celi, której nikt nie mógł odwiedzać. Na lewo od maszyny jest radio, które możemy znaleźć m.in. w barze Salieriego i co ciekawe, potrafi ono zagrać bardzo interesujący utwór. Jeżeli graliście w oryginalną Mafię, zapewne od razu wiecie, co mam na myśli. Jest to utwór z oryginalnej Mafii, który potrafi zagrać w radiu w kompletnie losowym momencie. Jest to bardzo fajny smaczek dodany przez twórców.
That's how I got into it. One minute a regular cabbie, the next a respected mafioso.
Przenosimy się do opcji Swobodna jazda, przyjrzyjmy się ubraniom, które wiszą w łazience. Nie trudno się domyślić, że są to ubrania żony Tomiego, Sary.
Well, you gonna come in and take a load off or what?
Gdy wybierzemy opcję Encyklopedia Pojazdów, kamera pokazuje nam puchar, który wygrał Tom w wyścigu w misji Fair Play. Lecz w remake'u Mafii zrezygnowano z cutscenki ukazującej Toma z pucharem. Pokażę wam, jak wyglądało to w oryginale. Wybierając opcję opcję, kamera zbliża się do biurka z innej strony, możemy zauważyć bandaż, który jest nawiązaniem do misji Sara, gdy Tom jest opatrywany właśnie przez Sarę.
Doesn't look too bad. You need something for the pain?
No, I'm fine.
Not my best work, but it'll hold.
This scar will be something to remember you by, if nothing else.
Zauważcie, że Sara wzięła coś w stylu wody utlenionej, także ta ciecz na biurku nie jest przypadkiem, a faktycznym nawiązaniem. Teraz coś innego. Gdy wybieramy opcję Trylogia Mafia, pokazuje nam się taki przycisk z możliwością kupna Trylogii Mafii. Ale gdy wybierzemy tę opcję i szybko wciśniemy Escape, przycisk pojawi nam się na środku menu głównego. Pokażę wam bardzo specyficzną ciekawostkę. Czasami gra przy zminimalizowaniu potrafi źle odtwarzać utwory w menu i wychodzi takie coś. Ponowne zminimalizowanie powinno wszystko naprawić. Jesteśmy w misji Lepiej się przyzwyczajaj i w tej lokacji możemy użyć magicznych sztuczek Tomiego. W tym miejscu za ścianą widzimy koktajle Mołotowa. Możemy podejść do tej ściany i gdy wciśniemy E, podniesiemy je i będziemy mieć je w ekwipunku. Pokażę wam, gdzie znajdują się one normalnie. W misji Propozycja nie do odrzucenia, gdy idziemy za długo bądź naokoło do baru Salieriego, sam proponuje nam włączenie radia.
Hey, Little Italy. Your night's not over.
Fajny mały smaczek, warto wspomnieć, gdy podążamy za GPS-em, nie usłyszymy tego dialogu.
I didn't see this coming. He squealed? I think you zip it tight. We talk it through back at the bar. Turn the radio on, cabby. There's been enough talk tonight. Maybe we made the news.
To, co teraz wam pokażę, jest kompletnie wystrzelone z kosmosu i przytrafiło mi się totalnie przypadkiem. Strzelałem się z policją i przyjechał sobie tramwaj. Nie pytajcie, dlaczego strzelałem do kobiety, która wysiadła, ale nic sobie z tego nie zrobiła i jak sami w sumie widzicie, niewzruszona niczym przeszła i to dosłownie przeszła przez ogrodzenie na jakiś słup i ze słupa spadła na chodnik. Mega mi to przypomina, jak w GTA San Andreas mogliśmy robić z ludzi zombie. No ale wracając. Niczym nie przejęta szła sobie dalej do przodu. Ja do niej strzelałem, bo nie miałem lepszego pomysłu i od tak nagle sobie zniknęła. Nie mam pojęcia, co tu się wydarzyło, jak to się wydarzyło, nie wiem. I to byłoby wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Niedługo zamierzam zrobić jakieś inne filmy niż tajemnice i ciekawostki, ale wszystko będzie w temacie mafii. Po prostu dajcie mi czas. Do zobaczenia i cześć.